To jest niebywałe, ale trafiłem w końcu na trop, jak to się dzieje, że pojawiają się ogłoszenia dotyczące motocykli typu WSK, WFMK, Jawa, MZK, Komar, Ryś, Żak, w których jest powiedziane, że motocykl jest nowy, że motocykl ma przebieg 2-5 km. Rzeczywiście, to nie jest to, że to jest czyste oszustwo. Pamiętamy takie czasy, może nie wszyscy pamiętamy takie czasy, ale jest spora część z nas, która pamięta takie czasy, że paliwo sprzedawano na kartki. Tych kartek mieliśmy pewnego rodzaju tam książeczce czy układzie, ileś na wszystkie miesiące i w każdym miesiącu powiedzmy na 4 tankowania. I teraz jeżeli zważymy na to, że ktoś powiedzmy miał własny biznes, jeździł sobie ze względu na to samochodem do pracy, że miał tą pracę dobrą, dobrze zarabiał, ale miał ograniczenie w paliwie, to jako jeden z ciekawszych, zaradczych pomysłów to było to kupić sobie następny, trzeci, czwarty, piąty pojazd. Będzie na każdy z nich, skoro jest zarejestrowany, dodatkowa karta paliwowa i z tych kart paliwowych odbierać paliwo. I nawet w tej chwili, patrząc na to, co jest u mnie w mojej stajni pojazdami, motocyklami, jest jeden motorower, 50 cm3, piękny romecik, który ma przebieg 10 km. Historia tego motocyklu jest taka. On jest jeden z trzech. Właściciel, który potrzebował mieć więcej paliwa, kupił sobie 3. Dlaczego kupił akurat tego typu modele? Żadnych innych nie było wtedy dostępnych w sprzedaży. W związku z tym poszedł, zapytał, czy są. Tak, były 3 na stanie, kupił 3, dostał 3 karty paliwowe. Chyba od 3 albo do 5 litrów tygodniowo było na taki motorowerek, co wcale nie było tak mało, bo zważywszy, że te motorowery paliły 2,2 litra na 100 km. W związku z tym 3 tygodniowo, no to 100 km tygodniowo mógł bez problemu przejechać. Co innego jak wiał to do baku samochodu. Ale z takiego motorowerka łatwo go podepchnąć na stację benzynową, łatwo zatankować, łatwo wrócić i spuścić, bo ma w końcu na dole kranik. I w ten sposób rzeczywiście aktualnie na rynku zaobserwowałem i widziałem sporo ciekawych ofert. Widziałem oferty na WS-ki, które wręcz podczas rozmowy telefonicznej, jak to możliwe, że się zachowała? A, bo była kupiona przez dziadka po to, że galon potrzebowany był na benzynę i ona w ogóle nie jeździła. Zdarzają się takie, że ktoś kupił, bo myślał, że pojeździ motocyklem, ale mu się to nie udało. Niemniej jednak pojawiły się, są i jest to niezwykła atrakcja dla koneserów lubiących pojazdy Polski Ludowej. Widziałem taką MZ-kę, widziałem taką Jawę, która ma przebieg praktycznie, można powiedzieć, zerowy, czy jest w oryginalnym stanie i którą, jeżeli ktoś jest pasjonatem, może kupić i na takim motocyklu jeździć.